No witam wszystkich. Dzisiaj jest szóstego maja dwudziestego roku. Wjechałem w mieszankę gorzowską. Jest jakieś, no może do pół metra. Troszkę rzadko. Jest jakiś tutaj wyczka chyba, tak? Nie, to jakieś ziele, to wyka. Także po tych deszczach zaczęło rosnąć. Zaczęło rosnąć i fajnie jest. Mm, tutaj właśnie sypałem azot, ale widać, że ten siewnik tak bardziej na boki rozsiewa i to jest dużo więcej. Sypałem bodajże dwieście pięćdziesiąt kilo na hektar saletrosanu. E, no to, to jak widać, że w tych miejscach, gdzie jest grubiej, no to jest, no to na pewno jest więcej niż dwieście pięćdziesiąt kilo. W związku z czym trzeba sypać więcej. Tutaj pokażę jeszcze, to jest mój obornik wywożony jakiś miesiąc temu. A tutaj jest ta działka, którą z Miłoszem zasiewaliśmy gutlerem w marcu. I tu jest taka sytuacja, że tam, gdzie było jeżdżone za słupem, widać na prosto, to jest bardziej zielono, bo jest ugniecione. A tutaj, tutaj, tam niżej jest też fajnie. Ja myślę, że, bo teraz zaczęło tak konkretnie wychodzić, wcześniej tylko na śladach wychodziło, a teraz już wychodzi wszędzie ta trawa, także myślę, że ten mróz jednak nie zaszkodzi, no bo gdyby zaszkodził, to tutaj też. Także tak, tu jest czterysta, yy, przepraszam, pięć czterysta, pięć hektarów i czterdzieści arów. No i to już bym chciał kosić, no ale jeszcze to jest za małe. Już zaczynają się żyta kłosić, także już niedługo będziemy działać, no ale fakt, że ona jest jeszcze za niska. No myślę, że bliżej niedzieli to będzie cieplej już ma być, no to też pójdzie jeszcze w górę. Także około dwa tygodnie może jeszcze. Także tyle na teraz, a mam kilka filmów nagranych, tylko obrobić i, i wysłać. Także czekajcie z cierpliwością, na pewno coś tam się ciekawego dowiemy. Na razie, pozdrawiam, cześć.